Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Widzę po waszych oczach, że wiele pytań nie jest dla was zrozumiałych. W komentarzach widzę pytania, które ciągle zadajecie. Mógłbym oczywiście odpowiedzieć na wszystkie te pytania, ale moim zadaniem jest dać wam nie rybę, ale wędkę. Dzisiaj wasze umysłowe zdolności w końcu wrócą do dawnych, a u niektórych nawet osiągną niespotykane wcześniej wysokości. I dodamy kilka megabajtów, a komuś nawet kilobajtów wewnątrz twojego głównego mózgu neurony, aby tam pulsowały, aby zaczęły się ponownie łączyć, nowe neuronalne połączenia tworzyć. Ale aby to zapewnić, dostarczymy im zasilanie. Jakie będziemy zasilać? Przez dwie nasze tętnice, oczywiście, to są tętnica śpiąca i tętnica kręgowa. Już po nazwach mniej więcej przypuszczasz, że tętnica śpiąca, jeśli ją przekroisz, człowiek powinien zasnąć, a tętnica kręgowa znajduje się wewnątrz kręgosłupa. Masz rację, przyjaciele. Historia odkrycia tych tętnic jest bardzo ciekawa. Sprawa polega na tym, że tętnicę śpiączkową odkrył w 1723 roku założyciel judo Jigoro Kano. Kiedy dusił kolejnego swojego ucznia, zauważył, że ten traci przytomność nie z powodu braku powietrza, ale właśnie dlatego, że przeciskał tętnicę śpiączkową. I po tym założył giętką drogę, drogę judo. A tętnica szyjna, przyjacielu, w przeciwieństwie do związku ze sztukami walki, ma więcej do czynienia z szyjnym odcinkiem kręgosłupa. To jest tak zwaną kanał tętnicy kręgowej, oto on tutaj. Przechodzi ona przez poprzeczne wyrostki kręgów i robi tutaj taki zakręt. Zakręt między pierwszym kręgiem a kością potyliczną. Jak widzisz, warunki dla tej tętnicy są trudne. Ale co myślałeś, że mogło uciskać tętnicę śpiącą? To też mięśnie, jak tutaj kręgosłup uciska nam krótki mięsień zginacz szyi. To jest grupa mięśni, które znajdują się tutaj między kością potyliczną a pierwszym kręgiem. Często są napięte, ponieważ większe mięśnie, długie zginacze szyi, które znajdują się tutaj, osłabiają, a obciążenie przenosi się na słabsze, krótkie zginacze. Podobna sytuacja, ale całkiem inna. Ona jest tutaj, przed nami. Tutaj też jest mięsień, mięsień szwankowy. Nikt nie wiedział o niej przed istnieniem anatomii. Nikt nie przypuszczał w dawnych czasach, że naruszenie krążenia w tętnicy śpiącej może być również związane z przyczyną mechaniczną. Ale to, przyjaciele, jest tak.
Przez wiele wieków, przez wiele stuleci grzeszyliśmy tylko na miażdżycę tętnic szyjnych. Ale rzecz w tym, że może być również mechaniczna przyczyna. Wszystko przez mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy to mały mięsień, ale może ci narobić sporo kłopotów, jeśli jest skrócony. Znajduje się ona między wyrostkiem sutkowatym a wyrostkiem podjęzykowym kości. I przy swoim napięciu, skróceniu, a także jeśli obok niej napięty jest mięsień dwugłowy, wtedy tętnica szyjna jest ściskana jak w imadle, jak w kleszczach. W uścisku nasza biedna tętnica szyjna po prostu się poddaje. Między tymi małymi, wydawałoby się nieistotnymi mięśniami. Jeśli je przeciąć, nie wiadomo, czy coś poczujesz, czy nie. Oczywiście, że to odczujesz. Ale nikt tego nigdy nie robił. Ale trudno powiedzieć, co dokładnie się stanie. Więc, przyjaciele, nasze dzisiejsze zadanie to uwolnić dwie nasze tętnice, aby krew płynęła świeżym strumieniem. Ożywił nasz mózg. Każdy nasz neuron się podniósł. On pływał jakby po prostu w kąpieli krwi i pracował produktywnie. Co zrobimy dlatego? Zacznijmy trenować z wami mięśnie szyi, wewnętrzne zginacze szyi, aby usunąć obciążenie z krótkich zginaczy szyi. Poprawimy z wami ruchomość pierwszego w odniesieniu do kości potylicznej. Dam z wami obciążenie na krótkie mięśnie zgięciowe szyi, aby rozładować krótkie mięśnie zginające. Również razem z wami rozluźnimy mięsień podjęzykowy i nałożymy obciążenie na klatkę piersiową i mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, potężny mięsień szyi, bez którego twoja głowa nie utrzyma się na ramionach. Tak odchodzą. No dobrze, zaczniemy od ćwiczeń. Przyjaciele, co myślicie? Dlaczego dzisiaj jestem w tak dobrym nastroju? Myślicie, że dlatego, że nadeszła wiosna, słońce świeci jaśniej i śpiewają ptaki? Tak, ale nie. Więc przyjaciele, aby zrozumieć, czy warto wam ćwiczyć, czy przewinąć to wideo na początek i zacząć oglądać jeszcze raz? Na początek przeprowadźcie taki test. Patrzcie. Połóżcie się na plecach na swoim łóżku, zawieźcie swoją głowę tak, aby była na wadze. I w tej pozycji, przyjaciele, zatrzymajcie czas sekundomierzem, po jakim czasie wasze mięśnie, te tutaj, zaczną się męczyć, może nawet zaczną drżeć, głowa zacznie się trząść.
I w idealnym świecie powinniście być w stanie utrzymać to przez co najmniej 20 do 30 sekund. To jest wskaźnik, czy twoje mięśnie szyi mogą utrzymać ciężar głowy. A potem, po pewnym czasie, wykonaj te ćwiczenia przez tydzień i porównaj, czy wynik będzie pozytywny, czy negatywny. Jeśli wynik jest negatywny, nie dodawaj komentarzy. Jeśli wynik jest pozytywny, podziękuj. Więc, aby się zrelaksować, ktoś oglądał do tego maniaka, pokazuje mu tylko teraz, aby zrelaksować mięsień podjazdowy, patrz, co robisz. Przekręć głowę. Oto taki przerwa znaleziony. Właśnie wpadnie między suwmiarką. A oto tutaj suwmiarką szczęki tutaj tym. Tam palcem naciśnij. Możesz trochę odsunąć szczękę. Natkniesz się na coś takiego gęstego, napiętego. To będzie właśnie mięsień podjazdowy i jeśli nigdy go wcześniej nie dotykałeś, zacznij od dołu i zacznij masować, nie spiesząc się dokładnie z jednej strony i z drugiej strony. Nie naciskaj zbyt mocno, aby na następny dzień nie bolało cię. Zacznij najpierw, ale przynajmniej 10 sekund z jednej i drugiej strony. Pracuj po tym, zauważysz niezwykły efekt koloru. Stały się jaśniejsze. Oto kruk widzę oczy, oto jakby oczy, oczy i patrzę. To jest wycięcie. Więc, przyjaciele, zauważcie, że wzrok stał się bardziej wyraźny. Słuch stał się bardziej wyraźny. Sami staliście się bardziej wyraźni, a wszystko stało się bardziej wyraźne. Więc, przyjaciele, zaczniemy od mięśni tylnej powierzchni szyi. Do tego kładziemy swoje ręce na karku, pochylamy głowę i wykonujemy ruch do przodu, tak jak to. Nie wywierajcie dużego nacisku. Tak zna. Ręce po prostu leżą na karku dla ciężaru, a w takiej pozycji patrzycie w dół, patrzycie do przodu, patrzycie w dół, patrzycie do przodu. Ręce po prostu leżą, a tutaj robicie 10-15 takich powtórzeń. Ale tutaj może wystąpić ciekawa sytuacja, że mięśnie mogą być u was rozwinięte różnie, z prawej na lewą. Oprócz tego, że wykonujecie to ćwiczenie od razu dwiema rękami, spróbujcie też zrobić to jedną ręką. Ale przy tym ręka nie leży po prostu u was, ale tutaj ona nieco naciska na bok, czyli ręką nieco naciskacie w bok, a głową wykonujecie ruch do przodu i do tyłu. Tutaj przy tym będziecie również napinać mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, jednocześnie z rozciągaczem szyi. I te dwa ćwiczenia możecie łączyć. Tutaj możecie również zauważyć, że z jednej strony robicie To niewygodne. Ta strona ciała ma słabsze mięśnie. Dalej. Następnym krokiem jest to, że kładziemy się na bok, wyciągamy rękę do przodu, a nasz nos patrzy na nas do przodu i zaczynamy poruszać głową w górę i w dół. Tutaj zaczyna pracować mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, a także niektóre boczne mięśnie szyi. Większe obciążenie kierowane jest na mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Teraz obracamy nos w taki sposób, aby patrzył na zgięcie łokciowe. I zaczynamy. Podnosimy głowę w ten oto sposób. Tutaj już angażujemy mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, a także rozciągacz. To ćwiczenie jest również bardzo przydatne do wykonania, jeśli masz różnicę między mięśniami po prawej i lewej stronie. Na przykład, jeśli mięsień po lewej stronie jest słaby, możesz wykonywać to ćwiczenie po prawej stronie, również w dwóch pozycjach, z jednej i drugiej strony. W dwóch pozycjach, to znaczy nos patrzy do przodu, nos patrzy na twój łokieć. W dwóch pozycjach. Tak, dalej. Następny ruch. Oddzielnie i dla mięśnia piersiowego mniejszego. Do tego kładziesz się na plecy. Obróciłeś głowę na jedną stronę i zaczynasz ją podnosić. Podniosłeś i opuściłeś. Jeśli to jest dla ciebie zbyt łatwe, taki ciężar jest ci już znany, próbowałeś, wtedy możesz położyć swoją rękę tutaj również dla ciężaru. Z jednej strony obróciłeś i z drugiej strony każde ćwiczenie, każdy ruch ty robisz od 10 do 15 razy 2-3 podejścia. Dalej możesz jednocześnie obciążyć oba mięśnie szyi. I tutaj właśnie dobrze jest jednocześnie trenować z nimi krótki zginacz szyi. To znaczy odrywasz głowę i zaczynasz robić ruch z podciągnięciem do góry i do dołu, do góry i do dołu. W ten sposób na tle napięcia mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego u ciebie zachodzi również praca krótkich zginaczy szyi. Przywraca się ruchliwość pierwszego kręgu i ten fragment, który zwykle jest nieruchomy, pomiędzy pierwszym kręgiem a kością potyliczną, zaczyna się poruszać. Zaczyna się samodzielna, tak można powiedzieć, korekta atlasa. Marzyliśmy o powrocie. No cóż, przyjaciele, w ten sposób poprawiliśmy stan naszych tętnic i w ten sposób teraz nasz mózg, jak w młodości, Znów będzie kąpał się we świeżej krwi tętniczej. No cóż, przyjaciele, napiszcie, jakie są wasze wrażenia z nowo zaktualizowanym mikroprocesorem w waszej głowie. A tak, do nowych transmisji. Piszemy lajki, dajemy lajki, komentarze również. I do nowych transmisji.